No siema. Witam was już w kolejnym odcineczku. Jesteśmy w miejscu, w którym zakończyliśmy ostatni odcinek, czyli w progach willi Auditore da Deferen... <clears throat> Ojeju. Co tutaj się wydarzyło? Halo. Dobra, szybki łyczek. I powinno być gituwa. Jesteśmy w willi Auditore da Firenze. Rodziny. Mario, jako gospodarz, nas przywitał, ugościł.
So, tell me everything.
They executed father for treason.
Dobrze, Mario, opowiadaj.
Federico and Petruccio too.
Znaczy ja opowiadam Mario, to miałem powiedzieć.
And they came for me.
Do you know why?
I have no answers, Uncle. Only a list of names taken from a man who wished me dead.
No my, bo nie wiemy, ki, co tutaj...
Still can't believe they are gone.
Kim my jesteśmy tak naprawdę.
Don't worry. We will make sense of this.
I wish I shared your optimism.
Come on, keep pace.
Bo wygląda tu trochę jak Grudera to wszystko.
We're almost there. I think you will find much to like in Monteriggioni.
I thought Monteriggioni was an enemy of Firenze.
Postaram się wam pokazać takie miejsce, takie coś, gdzie można bardzo szybko zdobyć e, forsę.
For now. Next year will be its friend, the year after its enemy again, and on and on. I cannot keep track, so I have stopped trying.
Znaczy, już mogę to sobie odpo- odpowiedzieć na to.
These are honest, hard-working people. Our shops may only carry simple goods, but they're well made and dependable.
Właśnie inwestując w willę.
There is a chapel here too.
Willa będzie nam przynosić takie dochody,
The prete seems a nice enough fellow, but I have never been much of a believer. Did you know the Villa Auditore is almost two hundred years old?
że no tutaj będzie, będziemy w stanie...
It was built by my great-grandfather, a strange man who carried all kinds of secrets.
Yy...
Keep your eyes open, and you might discover a few of them yourself. With all the fighting that's been going on, this place has started to get a bit rough around the edges.
O, kolejne miejsce.
I wish I could do something about it, but I just don't have the time or money to fix things up. Guess that's life, huh?
No dobra.
Here we are, Casa Dolce Casa.
Heh.
So, what do you think?
It's most impressive, Uncle.
She's seen better days, I suppose.
O, robi naprawdę wrażenie te deski, deski w oknach.
Believe me, I'd have her shining again if only I had the time. Now that you have had the tour, Nipote, you should go and outfit yourself. My men in the market are expecting.
Naprawimy, naprawimy, wuja.
Return here when you're finished, and we'll begin.
Zrobi się.
Begin. Begin what?
I thought you'd come here to train.
No, Uncle.
No właśnie.
I came here to escape Firenze. And I intend to take my family further still.
But what about your father? He'd want you to finish his work.
What work?
Jakie dzieło? No właśnie.
My father was a banker.
Wait, he did not tell you?
I have no idea what you're talking about.
Ma che me combini, Giovanni?
Huh.
Where to even begin?
Go and fetch the gear in the market. It will give me time to think.
But...
But that's that. We'll talk more later. Some spending money should you need it. And if you find yourself in need of rest, I've prepared a room for you on the top floor of the villa.
Dobra. No to lecimy. Lecimy zdobyć pierwsze jakieś tutaj, pierwszy jakiś tutaj oręż. Dobra. Mamy wszystko. I wracamy. No tak naprawdę wujaszek nam dał trochę więcej. I jeszcze zarobiliśmy. Idź do medyka. No proszę, zwiększyliśmy poziom zdrowia. Oczywiście to jest bardzo fajne. Wraz z tym, że kupujemy nowe... Zaraz. Jak się kupowało, żeby uzupełnić? O, tak. Eee, to chciałem powiedzieć. No. Poszło nam to szybko. Zanim zaczniemy, pójdziemy do wujaszka. Synchronizujmy punkt sobie. Mamy teraz y, krótki mieczyk, którym też możemy sobie porobić. Podziałać. Ale tak jak w y, dwu-, jedynce, tak w dwójce nie jest to jakoś super wymagane. Dobra, pokazała nam się coś. Coś nam się tu pokazało. Dobra.
Don't worry. We're only staying here for a little while.
No to lecimy.
I don't like it here. I want to go home.
I know.
Dobra. Hop. Idziemy.
Takie. Prosty przerywnik. I teraz dochodzimy tutaj do miejsca. I co nam wujaszek powie?
Salute, Uncle. I did as you asked.
And quickly too, ben fatto. Now, let's teach you how to fight.
No. As I said, we are leaving.
Ezio, you barely held your own against Vieri. You won't survive a week on the road.
No właśnie.
If you want to leave, so be it. But at least do so armed with the skills and knowledge necessary to defend yourself. If not for me, for your mother and sister.
Fine.
Dobra, chłopie.
Ottimo.
Po co mi ten samouczek? Musimy to zatwierdzić, bo inaczej nie zrobimy.
You can swing a sword, to be sure, but offense alone will not carry a battle.
O matulu jedyna.
Survive long enough to strike.
Pominę ten samouczek, jak zrobię samouczek, to wtedy
I will teach you how to dodge.
You said my father...
wrócę do was.
Survive long enough to strike.
Jednak pokażę wam całą tutaj rozgrywkę, jeżeli
I will teach you how to dodge.
You said my father was more than just a banker.
chodzi właśnie o skupianie się i o ten. Bo tu będzie całe opowiedziane też, cała historia, jak, jak wyglądało właśnie, będzie opowiadane o naszym ojcu.
No use dancing around it, I suppose. Your father was an assassin, Ezio.
I told you before, my father was a paper pusher.
Dlatego też
No. He was born and bred to kill.
ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Zobaczmy, co tutaj dalej to będzie.
I find this difficult to believe.
What of the list you carry? Do you think it's merely a catalog of debts? It holds the names of those responsible for your father's murder.
To... A, miałem zrobić unik. Dobra, trzy razy. Dobra, ja tu nie patrzę po prostu, co się pokazuje, dlatego...
Bene, I've taught you how to avoid your enemy's attack.
Bele.
Now you'll learn how to turn them to your advantage.
All this talk of assassins and Templars, it reeks of fantasy.
No. No właśnie.
Like something from an old parchment covered in arcane writing, perhaps?
How did you know?
Okej.
You have your father's blade. I take it you have the Codex page in as well.
A, kontry.
Codex.
See, guide to the inner workings of the Order, its origin, purposes, and techniques. Our creed, if you will. Father believed the Codex contained a powerful secret, something that would change the world.
Okej. Poczekaj.
Perhaps it's why they came for him.
O, dobra.
Assassins, Templars, Codex pages. This is a lot to take in.
You need to open your mind, Ezio.
No nie. I świetnie.
Always remember, nothing is true, everything is permitted.
To.
I hate these awkward moments.
Okej.
Non su.
Okej.
Sai, le armi servono a duellare.
To szyderstwo to jest takie, żeby ich tylko bardziej chyba podjudzić, żeby nas tylko atakowali.
You're making fine progress, Ezio. Today I'm going to teach you how to position yourself in battle.
I mamy kolejny dzień, proszę, wstał.
Where you stand and how you move can make all the Difference. Don't think I haven't seen you picking apart my library.
No.
I trust you believe me now?
Yes, my father was an assassin. But why the need for such secrecy?
Are you familiar with the Templars? One of several knightly orders formed during the Crusades. History teaches they were disbanded nearly two hundred years ago in France.
O coś takiego chodziło. Dobra.
Only they weren't.
Dobra.
Merely pushed underground, where they continued their nefarious.
Dobra, to nie jest tak źle. Pokonaj Mario. Mario! No. Masz.
Hurry up and die! I'm getting thirsty!
Co? Tak go ciachajmy po prostu tutaj. No, dalej Mario. O. Potnijmy go i tyle. Poszło łatwo i przyjemnie.
Well done, Nipote. You've really come into your own.
Nie potę, nie potę.
Thank you, Uncle, for all you have given me.
Your family, such is my duty and my desire.
Nauka włoskiego od podstaw?
I'm glad you had me stay.
Tylko ze mną, tylko ze mną. Pamiętajcie, Wyrzyk bawi i uczy.
Good. You've reconsidered leaving.
Troszeczkę historii też poznamy przy okazji, ogólnie.
We sail for Spain in three days.
But Nipote, I have given you these skills that you might be better prepared to strike against our enemies.
And if they find me, I will.
Okej.
You want to leave, Ezio? To throw away everything your father fought and died for? To deny your heritage? Fine! Come vuoi. Arrivederci e buona fortuna.
Buona fortuna!
Uncle, wait! Why is he so upset?
Czyli powodzenia.
How can he not be? Vieri's been harassing us ever since you first arrived. To be expected, I suppose, given his heritage.
Okej. Chyba Mario liczył, że tutaj mu pomożemy. Lećmy do niego. Mario! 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 Oj. Tu. Tu później ten pokój poznamy trochę lepiej.
Uncle! Where is everyone?
Wujaszku.
They ride for San Gimignano. I wish to join them. You'll find what you need at the stables.
Hmm. No to jazdunia do stajni. Oj. Tu dopiero to są wszystko podstawy. To tu?
Nie, czy tu do góry? A dobra, chyba wszystko wiem. Do góry, ale w willi. Chłopie. Kurde. O. Miejsce na obrazy. Oczywiście będziemy je kupować czasem. I jesteśmy u matki i u siostry.
Ezio, look at her. I still can't get her to talk.
Co jest?
She spends all day and night in front of those feathers Petruccio used to collect. She can't let them go.
Hm.
I don't know what to do.
Don't worry. She'll come back to us. I know it.
Musimy znaleźć wszystkie pióra. Nie pamiętam, ale to też nam dawało jakieś... To też nam dawało coś. Nie pamiętam dokładnie co, ale one też nam odblokowywały jakieś właśnie umiejętności. Umiejętności, czy właśnie coś innego? Może krajobrazy nie są przecudowne, ale patrząc na ten czas, kiedy ta gra wychodziła, to no, gra wyglądała przecudownie, działała przecudownie i historia, którą opowiedziała, no to sprawiła, że była zapamiętana. Była, jest zapamiętana na długie, długie lata. Witam serdecznie. Zbroja. Możemy sobie coś kupić. Hmm. Nie, zostawmy to. Kupmy sobie zbroję.
Your coin seems genuine.
Jak widzimy, od razu jakby nasza postać ubrała się w to, więc też nasza postać zmienia się wraz z tym, jak kupujemy sobie kolejne rzeczy.
Do you require a medical?
Ale to gdzieś tam już mówiłem wcześniej. Kunia. Ja chcę kunia. Dziękuję. I biegniemy. Jeżeli chodzi o fizykę tutaj jazdy konno, jak już może zauważyliście, a może nie, ogon już zupełnie inaczej się zachowuje, jak w pierwszej części. Lecimy do Toskanii. Przepiękne, malownicze krajobrazy. Naprawdę przecudownie tam jest. Można się tylko i wyłącznie zakochać w tym miejscu.
Niby to jest taki północny wschód, można tak powiedzieć. Jak się siadało? A tak. No, czemu nie chciał zejść od razu? Nieważne. Jest i Mario. Co będziesz kombinował, wujaszku?
Ezio, what are you doing here?
Przyjechałem do ciebie.
Taking responsibility. Vieri troubles you because of me.
<laughs> Vieri troubles us because he's a Templar, and we are assassins.
No dobrze.
Either way, I wish to help.
Va bene. Then listen close.
Va bene.
First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us. He has sealed the gates and sent his men to guard them. Fortunately for us, the city is larger than his host. The southern gate suffers for it, so this is where we'll strike. Pronti?
Zrobimy to. Minus asasynów jest to to, że właśnie postacie są za wolne albo momentami są za szybkie, że nie można ich dogonić, ale bardziej właśnie jest ten, ten moment, że niby mamy podążać za kimś albo kogoś chronić, a te postacie są tak wolne, tak kiepsko.
All right, Ezio. Here's how it is going to work. My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate.
Dobra, mamy plan.
Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
Dobra.
All'attacco!
Nie to. Noże do rzucania. Jeden z głowy. Kolejny z głowy. Tamten jest za daleko. To my się przebiegnijmy tu. Hop. Można było to zrobić ukrytym ostrzem oczywiście. Podbiegać do nich i ich. No i tyle. I tyle co było po nim. Po nich wszystkich. O, zeskocz. Dobra, bo ja klikałem z dwa razy i dlatego. No i wbijamy do środka.
A zaraz. No tutaj trzeba by było zmienić coś na jakąś fajniejszą broń. No właśnie. No, ziomki. Lecimy.
Well done, Ezio. We're in.
Świetnie.
This way, men!
Idziemy odbić miasto.
I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm. Hopefully it will buy me enough time to find and silence Vieri.
Va bene.
Wait, Nipote.
Hmm.
Take a few of my men with you, just to be safe. Come join me once they're dealt with.
What's Vieri up to now?
Dobra, musimy zabić strażników. Nie to. Weźmy to.
I'll signal again when you should follow.
Dobra. Trzeba ich powybijać. Im szybciej, tym lepiej. No, dalej. O. Ginie jeden. No. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Teraz tu, cyk. No co jest? Już myślałem, że padasz. O, dobra. Ten padł. Oj, sorry. Mojego tu ciachłem. I tyle, co było. I tyle. Santa Mario. Dobra tam. Cisza mi tu. Chyba strażnicy nie zwracają na nas uwagi.
Ezio! Your uncle's under attack and needs help. Go to him!
No dobra. Lecimy.
This won't take long.
No, dalej.
Ah, Nipote, there you are.
Dziwne, żeby
My plan is to something of a smash.
nie byli zaatakowani.
Vieri's men ambushed us, and now we've got our...
Przecież wbiliśmy do nich, można powiedzieć, na chatę.
My brothers and I will deal with these guards. I want you to go on ahead and root out that snake.
No dobra, ładne kombo weszło.
See that justice is served.
Tu jest. Kolejny. Jeszcze któryś? Tu. Tu.
Eccolo! It's right there.
Kolejny pad. Co dalej? Gdzie lecimy? Tymi... Manię tri- klikania triggera. Nie wiem dlaczego. Dobra, tu. Jazda, jazda. Zaraz będziemy na miejscu. I rozwalimy ich. Mhm. O, prawie mi poszło. Dobra, zostawcie mnie w spokoju. Ja ich nie zaatakowałem.
I cannot see. Where is he?
Zniknął. Zniknął. Niczym asasyn. Kogo my tu mamy?
It's settled. Vieri, you will remain here to coordinate the mercenary.
Vieri jest. Hm.
Francesco will organize our forces in the city and send word when it's time to strike.
Dobrze, Francesco.
Jacopo, your job is to calm the citizens once the deed is done.
O, Jacopo.
What of that ubriacone Mario?
Hm.
He continues to harass my forces, and I fear he'll discover what we intend.
He's always been trouble, just like that bastardo brother of his.
Then let me reunite them, Father.
There will be plenty of time to clean up the rifiuti when we're finished. Now, is there anything else?
A to? Kto to jest? Znaczy, ja wiem, kto to.
Muy bien. May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide you.
May the Father of Understanding guide you.
No, templariusze, wszyscy.
Comandante! Comandante!
What?
Mario Auditore has invaded the city. He comes for you.
<laughs> Then let's not keep him waiting.
Dobra, oni tutaj atakują ich wszystkich. A ja muszę zabić Vieriego. Muszę go tylko zlokalizować. Gdzie on jest? Nie. Hmm. No chyba tam wyżej jest. Chyba tak. Chyba tak, chyba tam jest. Chyba tak, tak mi się wydaje, że chyba tutaj do góry trzeba wejść. No. Atakuje któryś, czy nie? Coś? Ten? Ktoś? O tym mówiłem właśnie. Kontry są tutaj zabójcze. Chyba mówiłem to w pierwszym odcinku. Dobra, hop. Wbijamy tu.
Fear not, Ezio.
Jest i on.
I'll make sure your death comes quick.
Dobrze pamiętałem, że to trzeba było tu, a nie tam na placu. Gdzieś szukałem. Proszę, jaka idealna kontra to była.
Nie wtrącaj się. No. Masz. Mhm. Właśnie, do pewnego momentu można tak jakby ciachać, a potem jest... O. Dobrze. Gin. Tyle, co było po nim. Tak naprawdę.
What are you and your allies planning? Is this what my father discovered? Is this why he was killed?
I'm sorry. Were you hoping for a confession?
Pezzo di merda! Vorrei solo che avessi sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi! Spero che bru...
Ezio.
Enough, Ezio! Show some respect.
Respect? After all that's happened, do you think he would have shown either of us such kindness?
Właśnie, to jest to.
You are not Vieri. Do not become him.
Teraz chyba najsłynniejsze słowa.
Che la morte ti dia le pace che cercavi. Requiescat in pace.
Requiescat in pace.
Take this. Read it when you have the time. Our work here is finished. Let us return to the villa.
No to wracamy do willi. W takim bądź razie mamy kolejną sekwencję zakończoną. I wydaje mi się, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten już czwarty chyba już odcinek, albo i nawet piąty? Chyba czwarty, czwarty. Czwarty odcinek Assassin's Creed dwa. Jeszcze zobaczymy, czy nas gdzieś przeniesie, czy coś. Oby nie, do jakichś czasów współczesnych. I zobaczymy. I jesteśmy w willi. Ale to, co już w willi, to tak jak mówię, w kolejnym odcinku. A zatem dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do następnego. Nara.